Dobra wiadomość o ratunku w Chrystusie. Nowy przekład dynamiczny Nowego Testamentu. Wydawnictwo N P D. Mężowie izraelscy, bracia i ojcowie, posłuchajcie mnie. Bóg w swojej chwale ukazał się naszemu przodkowi Abrahamowi jeszcze w Mezopotamii, zanim osiadł on w Haranie. Powiedział mu wówczas: opuść swój kraj oraz swoich rodaków i idź do kraju, który ja ci wskażę. Odszedł więc Abram z kraju Chaldejczyków i osiadł w Haranie. Po śmierci ojca otrzymał od Boga ponowne wezwanie do przeniesienia się do kraju, w którym teraz mieszkamy. Jednak Najwyższy nie zagwarantował mu nawet skrawka tej ziemi, a tylko obiecał, iż jego potomstwo, chociaż Abraham nie miał wówczas jeszcze dziecka, otrzyma ją w dziedzictwie. Powiedział wówczas do niego: twoi potomkowie będą imigrantami w obcym kraju. Tam staną się niewolnikami i będą dręczeni przez lat czterysta. Lecz naród, który będzie ich ciemiężył, zostanie osądzony przeze mnie, oni zaś wyjdą stamtąd i będą mi służyć tutaj, w tej ziemi. Na znak przymierza dał mu obrzezanie. I rzeczywiście Abraham zrodził Izaaka, którego również obrzezał ósmego dnia, a Izaak Jakuba, Jakub zaś dwunastu patriarchów. Ci, zżerani zazdrością o Józefa, sprzedali go do Egiptu. Jednak Bóg był z Józefem i wyzwolił go ze wszystkich ucisków. Okazał mu swą łaskawość i dał mądrość, czym zwrócił na niego uwagę władcy Egiptu, faraona, który ustanowił go nie tylko zarządcą całego kraju, ale i wszystkich swych prywatnych majętności. W czasie nieurodzaju i wielkiego głodu, jaki zapanował w Egipcie i Kanaanie, również naszym ojcom zabrakło jedzenia. Kiedy więc Jakub dowiedział się, iż Egipt dysponuje wielkimi zapasami żywności, natychmiast wysłał tam swych synów, naszych przodków. Gdy ci udali się tam po raz drugi, Józef ujawnił się braciom. Wówczas także faraon dowiedział się więcej o jego pochodzeniu. Wtedy Józef posłał po swego ojca, Jakuba, i sprowadził go ze wszystkimi krewnymi.
Przybyło ich wówczas siedemdziesiąt pięć osób. W ten sposób Jakub przybył do Egiptu. Tam zmarł, podobnie jak i wielu innych naszych przodków, których kości zostały później przeniesione do Sychem i złożone w ziemi, którą Abraham nabył tam od synów Hamora za uzgodnioną cenę w srebrze. Tymczasem, w miarę przybliżania się czasu wypełnienia obietnicy danej przez Boga Abrahamowi, lud mocno rozrastał się w Egipcie. Gdy po pewnym czasie władzę w Egipcie objął nowy faraon, który nie znał Józefa, zaczął on knuć przeciwko naszemu narodowi. Wprowadził krzywdzące prawo, według którego nowonarodzeni hebrajscy chłopcy mieli być topieni w rzece. W tym czasie urodził się Mojżesz, który był miły Bogu. Przez trzy miesiące był ukrywany i karmiony w domu swego ojca. Kiedy jednak nie było to dalej możliwe, włożono chłopca do koszyka i pozostawiono na wodzie. Tam został znaleziony przez córkę faraona, która wzięła go do siebie i wychowała jak syna. Dzięki temu Mojżesz otrzymał staranne wykształcenie we wszelkiej wiedzy dostępnej w Egipcie. W końcu przyszedł czas, iż pokazał on, że jest mocny nie tylko w słowie, ale i w czynie. Gdy miał lat czterdzieści, zapragnął objąć przewodnictwo nad swymi braćmi, synami Izraela. Opuścił więc dwór faraona, gdyż widział, jak wielką krzywdę cierpią Hebrajczycy. A kiedy, stając w obronie jednego z nich, zabił Egipcjanina, pomyślał, iż lud Izraela zrozumie, że to sam Bóg przez niego daje im ocalenie. Lecz oni tego nie zrozumieli. Następnego dnia bowiem, kiedy starał się uspokoić i pojednać tych, którzy się sprzeczali, mówiąc: ludzie, przecież jesteście braćmi, dlaczego krzywdzicie się wzajemnie? Jeden z nich odepchnął go, wykrzykując: a któż to mianował cię naszym wodzem albo sędzią? Czy zabijesz i mnie, jak to wczoraj uczyniłeś z Egipcjaninem? Gdy Mojżesz usłyszał te słowa, zląkł się i zbiegł z Egiptu. Stał się wygnańcem w krainie Madian. Tam urodziło się mu dwóch synów. Upłynęło kolejne czterdzieści lat. Pewnego dnia Pan objawił się Mojżeszowi na pustyni przy górze Synaj. Ukazał się mu w kolczastym krzewie, niczym ognisty zwiastun. Mojżesza poruszyło to przedziwne zjawisko. Gdy podszedł, by lepiej się przyjrzeć, usłyszał głos Pana: Ja jestem Bogiem twoich ojców, Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba.
Wówczas Mojżesz z drżeniem zakrył twarz, gdyż bał się spojrzeć na Boga. Pan zaś powiedział do niego: zdejmij sandały z nóg, gdyż miejsce, na którym stoisz, jest święte. Przyjrzałem się nędzy mego ludu w Egipcie, gdyż dotarło do mnie ich wołanie. Zstąpiłem więc po to, aby ich ocalić. Dlatego teraz nakazuję tobie, idź do nich. I chociaż oni wcześniej odepchnęli Mojżesza, mówiąc: któż to mianował cię naszym wodzem albo sędzią, Bóg ponownie go do nich posłał. Jednak tym razem Mojżesz udał się do nich pod przewodnictwem wodza i odkupiciela. Poszedł bowiem ręka w rękę z tym, który w krzewie objawił mu się niczym ognisty zwiastun. I to właśnie ten przewodnik i odkupiciel wyprowadził ich, czyniąc cuda i znaki w ziemi egipskiej, nad Morzem Czerwonym i na pustyni przez czterdzieści lat. To jego przyjście zapowiadał Mojżesz, mówiąc do synów Izraela: proroka, jak ja, wzbudzi wam Bóg spośród waszych braci. I znów objawił się on Mojżeszowi, gdy zgromadzili się na pustyni pod górą Synaj. Wtedy właśnie ten, który ma w sobie życie, przekazał naszym ojcom swoje prawo, aby oni dalej przekazywali je nam. Jednak nasi ojcowie nie chcieli okazać Panu posłuszeństwa. Odepchnęli go i serca swoje na powrót zwrócili ku Egiptowi. Zażądali nawet od Aarona: sporządź nam wizerunek naszego Boga, za którym będziemy mogli dalej podążać, ponieważ nie wiemy, co stało się z Mojżeszem, który nas wyprowadził z ziemi egipskiej. I zrobili sobie cielca, by składać ofiary temu posągowi. Byli niezwykle zadowoleni z dzieła swoich rąk. Gdy Bóg to zobaczył, zawrzał wielkim gniewem. Odwrócił się od nich i wydał ich na pastwę zastępów nieczystych, które są w niebiosach. Właśnie o tym mówił do nich przez proroków słowami: cóż z tego, Izraelu, że na pustyni przez lat czterdzieści ofiary mi składaliście? Czyż później nie postawiliście świątyni Molochowi i nie składaliście hołdu symbolom Remfana? Posągom, które wykonaliście własnymi rękami, zaczęliście składać hołdy i pokłony. Dlatego zdecydowałem, aby was przesiedlić poza wasze granice, aż do Babilonu.
W czasie całej wędrówki po pustyni ojcowie nasi nosili ze sobą namiot spotkania. Był on wykonany dokładnie według polecenia Pana, na wzór tego, który, mówiący do Mojżesza, ukazał mu w niebiosach. Kolejne pokolenia przejęły ten namiot w dziedzictwie i razem z Jozuem wnieśli go do Kanaanu, zajmując posiadłości pogan, których Bóg, idący przed nimi, usuwał swą potęgą. Namiot ten był przenoszony aż do czasów Dawida, którego Bóg obdarzył swą szczególną łaską. Jednak i Dawid, chociaż błagał Boga Jakuba, by mógł w końcu znaleźć stałe miejsce dla Bożego przybytku, nie mógł go wybudować. Dopiero Salomon wzniósł Bogu wspaniałą świątynię. Lecz Najwyższy nie mieszka w tym, co zostało zbudowane ludzką ręką. Sam o tym powiedział przez proroka: niebiosa są moim tronem, a ziemia jest podnóżkiem dla stóp moich. Jakiż to dom możecie mi wybudować lub jakie miejsce dla mego odpocznienia? Niebiosa i ziemię sam wykonałem. One są moimi. Lecz wy nie rozumiecie tego wszystkiego, gdyż jesteście ludźmi twardego karku. Wasze serca są ciągle nieobrzezane, a uszy niczego nie słyszą. Zawsze stawiacie opór Duchowi Świętego Boga. Czynicie dokładnie to samo, co wasi ojcowie. Czy był jakiś prorok, którego by oni nie prześladowali? Niezmiennie zabijali tych, którzy zapowiadali przyjście sprawiedliwego, którego wy zdradziliście i zamordowaliście. I chociaż prawo przyjęliście od tego, który go zwiastował, to przecież w swoich sercach nigdy nie chcieliście być posłuszni jego przepisom. Słysząc to, zebrani wpadli w szał. Pełni wściekłości zgrzytali z gniewu zębami. Szczepan zaś, pełen ducha uświęcenia, spoglądając w górę, ujrzał w niebiosach Bożą chwałę, a w niej Jezusa pełnego boskiej mocy i zawołał: Oto widzę otwarte niebiosa i Syna Człowieczego w pełni boskiej chwały i potęgi. Na to zebrani, zatykając sobie uszy, zaczęli głośno krzyczeć. Tłumnie ruszyli przeciwko Szczepanowi, wywlekli go za miasto i tam kamienowali. Czyniący to złożyli swe szaty pod strażą młodzieńca imieniem Szaweł. Szczepan zaś tak się modlił: Jezu, Panie, przyjmij mego ducha. A wydając ostatnie tchnienie, głośno zawołał: Panie, nie policz im tego grzechu. Po tych słowach skonał.